Kinga Michałowska, Ten jeden szept. To ten jeden dzień. Ta jedna chwila. Każdy moment. Każde miejsce. Każdy uśmiech. Przypominają mi o tobie. I już wiem. Mam pewność, że kocham cię. Tamta noc, tamten dzień, tamten miłości gest, tamten szept. Zapomnijmy o tym, co było potem. Żyjmy tylko tymi chwilami, które przeżyliśmy w szczęściu, we dwoje. Czytała Aneta Mazurek.